Uwaga, ważna informacja dla widzów mojego kanału. Jeśli ktoś jeszcze korzystał z mojej starej strony internetowej, głównie ze względu na archiwum, to informuję, że została ona przeniesiona z domeny a-10.pl na a-10.grzybcraft.pl. Zapraszam tam, jeśli ktoś chce jeszcze odwiedzić tę moją starą stronę internetową. Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Świat według Grzyba na serwerze grzybcraft. Dzisiejszy odcinek będzie nieco nietypowy. Owszem, dalej znajdujemy się na serwerze grzybcraft, ale nie na tym się będziemy dzisiaj skupiać. Dzisiaj zaś zamiast standardowego odwiedzania graczy pokażę wam nieco inny urywek z typowej pracy administratora, czyli pokażę kartoteki graczy, czyli jakby ujawnię tajne kartoteki graczy, w których są tajne informacje. Oczywiście za ich zgodą. W poprzednim filmie na moim kanale, czyli w odcinku z Chunkblocka na Grzybcrafcie, zapytałem, kto zgadza się na coś takiego. Osoby różne w komentarzach pisały oraz mówiły mi osobiście, więc wszyscy ci, których kartoteki dzisiaj pokażę, zgodzili się na to i robię to zgodnie z ich wolą. W tych kartotekach jest dosłownie wszystko, znaczy dobra, prawie wszystko, większość po prostu ważnych rzeczy, jakie się z danym graczem dzieją lub jakie ten gracz robi na naszym serwerze. Ale to za chwilkę zobaczycie. Jeszcze przy okazji wspomnę, że trwa w tej chwili konkurs na Grzybcrafcie na najlepszą wyspę serwera. I generalnie tak, nie ma jakiejś dużej ilości zgłoszeń, więc jeżeli się zastanawialiście, czy warto zgłosić się do tego konkursu, to moim zdaniem owszem, warto. Nawet jeśli uważacie, że nie macie szans, żeby wygrać, to może dostaniecie jakieś wyróżnienie, coś takiego, jakieś trzecie miejsce możecie zająć, a za to też już, jak tam w regulaminie konkursu jest określone, jest wszystko dokładnie, znaczy, no jest tam określone, są też nagrody, więc moim skromnym zdaniem warto wziąć udział, nawet jeżeli uważacie, że nie budujecie zbyt pięknie. Zresztą nie musicie zbyt pięknie budować, ponieważ, tak jak tam jest też w regulaminie określone, wyspy będą oceniane w dwóch kategoriach, czyli nie tylko wygląd, ale również rozwój techniczny.
Czyli na przykład farmy i takie rzeczy. Więc jeżeli na przykład nie budujecie ładnie, ale potraficie, nie wiem, mechanizmy fajne robić, macie automatyczne farmy, coś takiego, no to też możecie uzyskać jakąś całkiem fajną ilość punktów. No dobrze, zapraszam do linku w opisie, tam wszystko jest dokładnie określone, a my już za momencik przechodzimy do przeglądania kartotek. No dobrze, jesteśmy już w moim folderze. Jak widzicie, mam tutaj 10 plików. Ale oczywiście nie jest to 10 graczy, a jeśli dobrze liczę, 8. No, aż jeden zmieniał dwukrotnie nick w międzyczasie, ale dobrze. Nie wiem, w jakiej kolejności to zrobić. Zrobię szczegóły z powrotem. Myślę, że może losowo. Zacznijmy od powiedzmy najmniejszego, bo tu może się najmniej dziać. Na przykład, może nie musi. Więc mamy tu Heavena, jeden z naszych graczy i takich weteranów Grzybcrafta. No dobrze. I co my tu mamy ciekawego? Jak widać, tu jest wszystko. Są informacje o chunkach i to najważniejsze. Tego jest zwykle najwięcej. O warnach wszelkich, nie wiem, banach i tego typu rzeczach. A to zaraz zobaczycie. Dobra, wygenerował chunka, dobrze. Użył usuń wyspę, skasował swoją wyspę jeszcze jakoś na początku. Widać, mu się średnio podobał tamten chunk 349. A właśnie, to są też numery techniczne chunków, czyli no takie w bazie po prostu chunk dany ma taki numer techniczny. No dobrze, zobaczmy, co tutaj robił. Dodał skelę do działeczki. Wielokrotnie ją dodawał, ale to jest zrozumiałe, ponieważ po każdym wygenerowaniu nowych chunków na wyspie, na tej edycji jeszcze trzeba dodawać graczy ponownie do wyspy. Stąd też częste dodawanie i tak to będzie wszędzie występować. Chunki kolejne generował Ketrap, oj przepraszam, chyba walnąłem w mikrofon. Ketraps Games też został dodany. No dobrze, czy jakieś tu fajne numerki chunków? Nie. Co my tu mamy? O, to jest ciekawa rzecz. Oj, to jest ciekawa rzecz. Niby jest ostrzeżenie za wulgarne słownictwo automatyczne, ale zostało to cofnięte. Takie rzeczy również się pojawiają w tych naszych logach. To było jeszcze na samym początku edycji, no właśnie 5 maja, czyli zupełny początek, parę dni po otwarciu.
I to coś takiego jeszcze, ta cenzura, która obecnie jest i ona jest dosyć zawodna, automatycznie dawała ostrzeżenia, zostało parę dni później wyłączone. Tu jeszcze został Heaven złapany na tym przez cenzurę, ale momentalnie, jak widać, Panda wycofał te ostrzeżenie. Dobrze, co my tu mamy dalej? Dodawanie dalej, chunki kolejne, 988. Ciekawi mnie, te o najwyższych numerach bywają ciekawe. I przy okazji wam pokażę ciekawą rzecz, 988. Zróbmy tak, okej. Oj, i widzicie, nie wyszło mi. Jeszcze raz trzeba to zrobić. Te o najwyższych numerach bywają ciekawe, ponieważ akurat one były pod koniec dodawane do bazy i dorzucaliśmy tutaj parę brakujących rzeczy, elementów. Zobaczmy, czy tu będzie jakiś skarb? Nie. Ale jest kanion trochę zalany wodą. No to akurat nic nadzwyczajnego nie ma. O, co my tu mamy? To jest ciekawe. Warn alert, wykryto obrazę. Napisał do kogoś debil. Oj, nieładnie. Nieładnie. <laughs> Bardzo nieładnie. No ale dobrze, to jest też... I to jest to, że zamiast przyznawać ostrzeżenia za pewne rzeczy, między innymi za obrazę graczy, mamy w logach informacje. Tu nie znamy kompletnie kontekstu, więc tu żadnego ostrzeżenia oczywiście nie dostał. Ale w pewnych przypadkach może to służyć nam za dowód, coś takiego. No dobrze, kolejne chunki, kolejne dodawanie, kolejne dodawanie, chunki, chunki. Uuu, ale tu miał ładną seryjkę chunków. Nieźle. Okej, a tu mamy kogoś innego dodał. Nusia X33. Nie kojarzę tego gracza. Minutka. Jakoś bardzo dużo nie grał. A to? Aha, znowu ten automatyczny. Tu jeszcze nie zostało to wtedy naprawione. Do końca. 961, o, 989 chcę sobie sprawdzić. 989. Bo te o wysokich numerach są w znacznej części ładne i w ogóle, więc jest sobie warto sprawdzać, co też na nich jest. O, tu mamy ten biom, wiecie, widzicie jaki. No właśnie, bo tam pod koniec dodawania chunków do bazy brakowało nam właśnie jakoś tak lasów świerkowych i tych wysokich lasów świerkowych. Wszystkie chunki są predefiniowane, były ręcznie ustawiane i to wszystko jest dokładnie ustalone z góry, co może się trafić na chunku. Napraw flagi, okej. Nawet dwa razy. Wykryto obrazek, znowu debil. No co z taki, coś ten Heaven tak sporo tu ludzi debilami nazywa. Chyba że chodzi, mogło tu równie dobrze chodzić o mopki jakieś, wiadomo. No dobrze. I to jest fajna rzecz. Aktywował pakiet ekstra za złote grzyby, więc to jest fajna, fajna rzecz. Otworzył, zamknął, otworzył, zamknął dom. Dobrze, jakieś enchanty sobie pododawał, haste 2 i to dwa razy. Ładnie.
VIPa aktywował. Kolejnych chunków sporo do 36. Aha, czyli wszystkie dla VIPa. Dodano Enchant Haste 2. Dodano skelet do działki. Tyle razy? Nie ogarniam, no cóż. I ręcznie zweryfikowane konto. To jest ta nowa funkcja, którą dodaliśmy niedawno. Dobra, nie tak niedawno, bo już miesiąc minął. To jest ta nowa funkcja, którą dodaliśmy, że przez pierwsze 15 minut nie można pisać na czacie przez pierwsze 15 minut, jak jest się nowym graczem. Trzeba było wszystkich dotychczasowych graczy ręcznie przez to przepuścić, żeby byli przez to akceptowani. No dobrze, zobaczmy co jeszcze, kogo jeszcze tu mamy. Heaven już został ogarnięty, więc ja będę kasował to sobie z tego folderu. O, dobrze. A niech będzie X Inderek X. No dobrze. Znowu te zbagowane warny na samym początku edycji, to on też gra od początku. Okej. A, tu najpierw był automatyczny i cofnięty. A nie, jednak nie. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra. Czyli dostał warna za przekleństwo, ale widać była to jednak pomyłka. No dobrze. Anel 99930. Kojarzę tego gracza z początku edycji, ale nie pamiętam już dokładnie, kto to był. Tester. Siup. To jest takie narzędzie typowo administracyjne, które wykonuje samo komendy. O, konik jest. No widzicie, fajnie. To jest narzędzie, które po prostu wykonuje pewne rzeczy, wykonuje te niezbędne rzeczy, żeby wstawić testowo chunka i zobaczyć, co też na nim się znajduje. Swoją drogą też tutaj są te obwódki takie o i one mają na celu łatwiejsze sprawdzenie, czy na przykład chunk nie jest za krótki, czy coś w tym rodzaju, czy nie wystaje, czy coś. Dobrze, lećmy dalej u Interka. O, tu widzimy, że wulgarny musiał być w jakimś momencie na czacie. No dobra, naprawianie flag. To był też taki parę, że po prostu zapomnieliśmy na początku o paru uprawnieniach na wyspach. Zostało potem poprawione, ale nie mieliśmy możliwości, żeby każdemu graczowi przyznać to ręcznie, więc po prostu jeżeli komuś coś nie działało, to miał wpisać komendę napraw flagi. 900 chunk równo, chcę sprawdzić, co na nim jest. O, opuszczona kopalnia, a czy jest spawner jakiś? Bez spawnera, a to jest tunel, gdzie mógł być spawner. Ale za to ocean jest, to ciekawe zawsze. To co to ma być? Michel 2000... Ile to razy, przepraszam bardzo, jest?
Chwila, to coś jakoś się to sprawdza. O, selection, o. 27 razy go dodał do wyspy. W ciągu 2 minut, czy iluś. No, no, no. Dobrze, tu sobie przypisał, o, przypisał sobie Discorda. To fajna opcja. Zachęcam do robienia tego, to nam bardzo, bardzo ułatwia pracę. Spawnował sobie szkieleta. A pewnie, że spawner. I ma spawner szkieletów zrobioną z tego ekspiareczkę dosyć szeroką. Fajnie. Aktywował VIP-a, to fajnie. Kolejne chunki. I obraza gracza. Warning od Teskasa. 506. To on chyba jeszcze wtedy był moderatorem. Teskas, tak mi się wydaje. Dobrze. Inderek w takim razie ogarnięty i zobaczmy dalej. Może tym razem zobaczmy Cringe'ówę, który zmieniał nick dwukrotnie. Lećmy od najstarszego. Chunky 1. On ma prawie wszystkie chunki w tej chwili. Od razu za parkury pozdobywał. O! Miał bana na początku. No nie gada, miał bana za bagowania parkurze. Trochę tu widzę nawiasu zabrakło, ale dobra. Długość bana 12 godzin. Nieźle, nieźle. Przypominam tak właśnie o bagowaniu na parkurze. Na samym początku edycji dawaliśmy bana na 12 godzin, potem na 24, teraz dajemy na 7 dni. Tak ostrzegam, nie bagujcie parkurów, to się nie opłaca tak bardzo. Jak dostaniecie bana, to trochę kiepsko. Okej. Spoko. O, to jakiś warning ode mnie. Nie, nie zrobił, jestem zajęty, zaśmiecanie czatu. Nie pamiętam, co dokładnie było, ale musiał dość ostro i nachalnie to robić. Zobaczcie to, tu już Super VIP i tu Deluxe VIP. To jest chyba pierwszy gracz, który zdobył Deluxe VIPa. Jeśli dobrze pamiętam, którego był otwarty serwer? Na początku maja, a on już 16 miał Deluxe VIP. I 49 chunków. No, to był przez pewien czas najbogatszy gracz na serwerze. Chunki kolejne, 990 mnie ciekawi. Może tu będzie coś fajnego. Spawnerów nie ma. Aha, ale jest to. Aha, bo brakowało chyba oceanów czy czegoś, nie mam pojęcia. Enchant Haste 5. Coś takiego nawet on ma. Ja cię kręcę. Uhu, sporo, no tak. I to jest ten publiczny spawner, publiczna ekspiarka. I to jeszcze był wtedy spawner krów. To nawet się pozbył spawnera krów, żeby zrobić tą ekspiarkę. No nieźle. I tutaj dalej, na końcu Zmiany gracza zostały zresetowane przeze mnie, ponieważ zmienił nick na kolejny. Na początku mamy od razu ustawienia, sporo ustawień różnych. Zamknął, otworzył, zamknął, otworzył. Postawił spawner własny. Nawet dwa. Widzicie to. Trochę tu szalone rzeczy robił. Z tym otwieraniem i zamykaniem. No ale dobrze. Przypisał sobie Discorda, to fajna rzecz. No to karcianą, zamknął znowu. Tym razem za labirynt nagrody. Usunął siebie swój stary nick ze swojej wyspy. Nie, no nieźle. I jego najnowszy nick. Znowu podobnie. Poustawione wszystko przeze mnie. 82 poziom. Ręcznie zweryfikowany. Komentarz dla niego. Historia ników. Kogo by tu teraz? Może KFC? On miał parę banów, więc to może być ciekawe. Generowanie chunków to wiadomo standard. Las ścieki. Nagroda za parkour wieża. Miejmy nadzieję, że nie bagował tego parkura. Jajko tego. O, czyżby miał spawner tych lisków? Okej. Na wyspie byta ludzkiego. Też jakaś opcja. Uuu, nieładnie. Griffing. Uuu. Nawet nie pamiętałem o tym banie jego. No widzicie, grifował. Aha, to było to! Dobrze. Już pamiętam. Aha, tu był banik, bo się coś zbagowało raz. Z banami. Bagowanie labirynt. Wykorzystywanie błędów serwera. To była taka drobna rzecz. Ja to skróciłem. Warna obraza administracji. Aha, tu mu coś naprawiałem, bo mu się zawiesiło coś. Aha! To na evencie dostał za niesportowe zachowanie. Obrażał tego, z kim wygrał. To jest to dostał. Banika na... Ile to? Na 12 godzin automatycznego. I tyle tutaj u KFC, u pana McDonalda. Dobra, lećmy od góry. Aha, i tu potem cofnięte po odwołaniu. W tej chwili już nie można się odwołać od warnów, ponieważ choćby na tę sytuację straciłem mnóstwo czasu. A jedno ostrzeżenie, które nic nie robi człowiekowi, to jest takie... No nie jest to moim zdaniem warte zachodu, więc jest w regulaminie teraz, że od pojedynczego ostrzeżenia się odwołać nie można. No dobrze, aktywacja VIP-a za złote grzybki.
Aktywacja ekstra, a to nie za złote grzybki, pewnie za dotacje czy za coś tego typu. I zgłosił wyspę do konkursu. To fajnie. No dobra. Chyba nic więcej nadzwyczajnego nie ma. Przejdźmy do kolejnego gracza. Już końcówka się robi. Fesiu. Warnik. Aha, no to był błąd jak zwykle. Dodawanie, usuwanie, bagowanie. Aha, no to był właśnie ten bajer, że my go akurat jego nie wykryliśmy, a w takim przypadku regulamin również tak określa, że tak jest. W takim przypadku, w przypadku przyznania się do winy oraz również na przykład zasług dla serwera, kara może być łagodniejsza. To były czasy, kiedy jeszcze było chyba 12 godzin za bagowanie parkura, więc tutaj luzik to był, żeby dać jedno ostrzeżenie. Okej, interesujące. Interesujące. Ode mnie, Warren, nawet nie pamiętałem o tym. Ha, a to było dawno. A, i tu już przyznawanie podpisów również, ponieważ youtuberzy mają dostęp do specjalnej komendy, gdzie można sobie przyznawać podpisy kolorowe, no bo wiadomo, youtuberzy mogą mieć je. A, to było jeszcze testowane wtedy, więc też dlatego jest taki składnia niefajna. Zgłoszono wyspę do konkursu. Tak, zobaczmy tę kolejną osobę. Dzisiaj była pierwsza w kolejności, a poza tym kobieta, więc lećmy. Usuwanie wyspy. Aha, no to tu coś nie do końca działało. Jeszcze wtedy. Zresztą ona brała udział w testach alfa, więc wyszło jak wyszło, że wyspę kasowała później. Jajko królika. A to stąd ona wzięła te króliki, które na moją działkę przywiozła. Dosyć szybko, kurczę, zdobyła. Zobaczmy, co w tym miejscu się znajduje. Nic. Ciekawe. Tu jest X Marcin. Jakaś na jakiejś wyspie skasowanej? Nie mam pojęcia bladego. O co tu chodzi? Tu byt ludzki niedaleko. Rzucanie jajkami w domu administratora. Długość bana 2 minuty. No właśnie, właśnie. Nie rzucajcie jajkami w dom administratora, bo dostaniecie takiego bardzo długiego bana. <laughs> Ogłoszono wyspę do konkursu, fajnie. I chyba tyle. Jedynie chcę zobaczyć spawner lisków. Koniecznie. TP. Właśnie, dlaczego jest zapisywane to, że ktoś coś spawnuje? Ponieważ na poprzednich edycjach był problem nieraz ze spawnowaniem się mobów i ze spawnerami. Oj, przepraszam. Że to się bugowało i czasem znikało, więc dlatego też Dlatego właśnie zrobiliśmy jak zrobiliśmy, że to się zapisuje specjalnie w kartotekach graczy. Zobaczcie, jakie urocze te listki. No jakie słodkie. Teraz Alan 20. I co my tu mamy? Usuwanie wyspy, bo on też brał udział w testach alfa przecież. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy brali w tym udział, bardzo nam pomogli. No dobrze. Na razie standard. Jajko królika. Otworzył dom. Tak, ma otwarty dom. To ja idę zobaczyć. Odwiedź Alan 20. A pewnie, że ma otwarty dom. I tutaj można sobie przyjść. Fajnie. A całkiem ładnie on tu ma. Co on tu? Jejku, aż ja to... Jezu. Nie wiem, o co tu chodzi. Co on tu? Nie swojego Discorda chciał przypisać? To właśnie, to może to jest trochę źle wyjaśnione. Jak to powinniście robić? Na przykład w ten sposób wpisać. O, całość. Jakiś fajny spawner pant? Nie, one po prostu tu sobie są bez spawnerka. I tyle chyba. I zgłoszenie wyspy do konkursu. Jedynie będę musiał tutaj zamazać oczywiście e-mail, ponieważ to też się tu wyświetla, a maila oczywiście pokazał wam nie będę, jaki ktoś ma. No, bez przesady. No i tyle, co w tych tajnych kartotekach można znaleźć. Jedne rzeczy są ciekawsze, drugie mniej. Wydaje mi się, że może to być taka ciekawa odmiana na taki jednorazowy odcinek. Nie będę oczywiście tego robił często, takiego przeglądania. Postaram się to zmontować w jakiś sposób, aby było to ciekawe, ponieważ czystego, suchego materiału mam 37 minut w tej chwili. No więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego odcinka. Dajcie znać, czy wam się podobało. Dajcie znać, czy według was jest to dobre rozwiązanie, że tego typu logi robimy. Co wy byście na przykład do tych logów dodali? Z czego byście zrezygnowali na naszym miejscu? Czekam na wasze opinie. Tak jak również jakiś czas temu wspominałem, rezygnuję z regularności nagrywania filmów i będą wlatywać losowo wtedy, kiedy akurat będzie mi to pasować. No, co tu dalej mówić? Zapraszam was na Grzybcrafta. IP macie u góry ekranu. Trzymajcie się. Cześć!